Na terenie Nadleśnictwa Pustków młodzież szkół ponadpodstawowych posadziła sosny w ramach zalesiania części lasu. Organizatorem corocznej akcji było Starostwo Powiatowe. Wspólnie z młodzieżą drzewka posadzili starosta Piotr Chęciek i jego zastępca Adam Pieniążek.
Niezwykle istotna sprawa, żeby młodzież zobaczyła, na czym polega uprawa, hodowla lasu. Las w Polsce zwykle w tych takich obszarach dookoła miejskich, nie w parkach narodowych, nie w rezerwatach, nie w parkach krajobrazowych, jest po prostu hodowany czy uprawiany i robią to lasy państwowe od stuleci. Jest to jedna z najlepszych gospodarek leśnych prowadzona w Europie, na pewno w Unii Europejskiej, a być może i w całej Europie. No i trzeba młodzież edukować i pokazywać, że po to, żeby można było jeździć, odpoczywać, chodzić na spacery, no to musi ktoś o to dbać. I dbają o to leśnicy i tym bardziej trzeba to w dzisiejszych czasach pokazywać.
Akcja edukacyjna i ona dla mnie jest dużo ważniejsza niż sam fakt fizycznego sadzenia, bo to jest uświadomienie młodemu pokoleniu tej zastępowalności, że te stare drzewa kiedyś siłą rzeczy albo same po prostu spróchnieją i zakończą swój żywot, bądź zostaną wycięte. I musi być ta zastępowalność po kolei. To jest bardzo ważne. To jest pierwsza sprawa. A no i drugi aspekt taki edukacyjny, dbanie o tą przyrodę, o ten las również, o wszystko to, co nas otacza zielone.
Udział w akcji z pewnością przyczynił się do budowania świadomości ochrony lokalnego środowiska przyrodniczego.
Ja dla środowiska tutaj przyszłam, żeby lepszyć naturę i robić coś dobrego dla natury.
Wiadomo, sport to zdrowie i możemy jeszcze pomóc przy okazji, posadzić więcej drzew. Powinniśmy więcej sadzić niż wycinać, moim zdaniem.
Dzięki takim inicjatywom młodzież uczy się dbać o najbliższe środowisko, zauważa rolę roślin w naszym życiu. Bardzo ważny jest również fakt, że obcowanie z naturą pełni rolę rehabilitacyjną i edukacyjną.